Rozmowa na 96 FM. Ważne sprawy Zielonej Góry. Komentarze, opinie, dyskusje. Od poniedziałku do piątku o 9:30.
Dzień dobry, witam, Maciej Noskowicz i zapraszam na rozmowę na 96 FM. Prezydent elekt Marcin Pabierowski w naszym studiu. Witamy pana bardzo serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Pierwsza rozmowa w charakterze prezydenta elekta, w ogóle taka oficjalna pana, rozumiem, tak?
Tak.
Jeszcze nigdzie pan nie gościł. W związku z tym od razu pytanie, czy już te emocje u pana opadły po tym niedzielnym wieczorze wyborczym, bo przecież on był gorący, bardzo emocjonujący. Zostanie pan prezydentem Zielonej Góry. Czy to już tak po ludzku, zapytam, do pana dotarło?
Tak, oczywiście dotarło. Emocje jeszcze są we mnie, jeszcze są w sztabie, jeszcze są w sympatykach, w osobach, które mi pomagały, bo jednak to się wydarzyło niedawno. Cały czas to analizujemy, przeżywamy to, więc to są bardzo pozytywne emocje, bardzo duże zaufanie mieszkańców. Za to serdecznie dziękuję, bo chciałem podziękować przede wszystkim mieszkańcom Zielonej Góry za udział w wyborach, za zaangażowanie, za te spotkania, które odbyłem w ogromnej ilości na ulicy, bo postawiłem na kampanię chodnikową, na kampanię chodzoną, na kampanię bezpośrednią. I to było bardzo miłe, to było bardzo wymagające, to było bardzo odpowiedzialne i widzę, że mieszkańcy Zielonej Góry interesują się miastem, interesują się sytuacją gospodarczą, finansową miasta, ekonomiczną, komunikacyjną, to więc to było bardzo duże doświadczenie, jeśli chodzi o prowadzenie takiej szerokiej kampanii, dość krótkiej kampanii prezydenckiej.
Z pana perspektywy, jak trochę te emocje opadły, w jaki sposób pan zdefiniuje swój sukces? O to chciałem zapytać. Co zadecydowało o tym, że będzie pan przez najbliższe 5 lat prezydentem? Tak jakby pan się pokusił o taką chłodną analizę jeszcze na tych emocjach.
To znaczy, myśmy zbudowali program w oparciu naprawdę o ten dialog i dyskusję z mieszkańcami. Niczego nie wymyślaliśmy. Potrzeby były jasno zdefiniowane. Mieszkańcy postawili na ochronę zdrowia, czyli placówkę 75+, którą chcę zrealizować. Mamy do tego program rządowy, mamy do tego przygotowanie rozmowy z prezesem szpitala, to więc to jest jakby kluczem, to bezpieczeństwo medyczne było ważne dla mieszkańców, szczególnie po COVID-zie. Generalnie w tych czasach zagrożenia to jest ważne. No i komunikacja przede wszystkim jest ważna dla mieszkańców, połączenia z osiedlami, komfort życia, te podstawowe problemy, które dotykają ich w miejscu zamieszkania, czyli drogi. Na to zwracali uwagę i wystarczyło się tak naprawdę wsłuchać. Myśmy to zresztą podkreślali przez ostatnie 5 lat kadencji w Radzie Miasta, że wiele kwestii jest odrzucanych, pomijanych przez miasto.
A sądzi pan, że obecny prezydent Janusz Kubicki nie wsłuchiwał się tak jak pan, czy po prostu, nie wiem, potrzeba było zmian, tak jak szliście z takim sztandarem, że czas na zmiany, Zielona Góra potrzebuje zmian?
To znaczy,
Bo mam wrażenie, że pana konkurent też to definiował, zwłaszcza przed drugą turą wyborów prezydenckich.
Powiem szczerze, nie analizowaliśmy jako sztab poczyniań konkurenta. Zbudowaliśmy własną kampanię o nasz profil rozmowy z mieszkańcami od ogółu do szczegółu i tak naprawdę mieszkańcy chcą mieć miasta uporządkowanego, w szczególności architektoniczne, czyli chodzi o starówkę, ożywienie gospodarcze. No to było jasno w naszym programie zaakcentowane. Sport był ważną częścią. Te niepokoje, które budziły problemy Zastalu i ten konflikt z prezydentem klubu koszykarskiego, kwestia sportu dzieci i młodzieży, zainwestowania w infrastrukturę, jakiś stadion lekkoatletyczny, orliki, no to wszystko, te rzeczy, które codziennie mijamy na ulicy, gdzie przechodzimy obok, to na to mieszkańcy uwagę zwracali. I tak naprawdę ten program był zbudowany naprawdę na opiniach i emocjach mieszkańców Zielonej Góry. Chcemy na to rzetelnie odpowiedzieć. I przede wszystkim mieszkańcy też chcą spokoju zarządzania miastem, chcą porozumienia, chcą współpracy. Naprawdę mają w sercach Zieloną Górę, ciężko pracują, wracają do domu i chcą, żeby miasto odpowiadało na ich potrzeby. My w swoim programie nie obiecujemy wodotrysków, nie obiecujemy gigantycznych rzeczy, po prostu obiecujemy, że chcemy, żeby miasto było przyjazne i miłe dla mieszkańca, żeby miasto odpowiadało na potrzeby, w szczególności organizacji pozarządowych.
Czy był taki moment, może był, może pan zdradzi, gdy pan po prostu po ludzku uwierzył, tak? To się uda. Bo mówiło się, obserwatorzy mówili, że jednak jak będzie druga tura, to już będzie niespodzianka, że jednak faworytem jest Janusz Kubicki, a tu się okazuje, że w pierwszej turze to pan przejmuje rolę tego lidera w tym peletonie prezydenckim. I tak się zastanawiam, czy był taki moment, że pomyślał pan, kurczę, no to się da zrobić, ja mogę zostać tym prezydentem.
Naprawdę od początku nikt z nas nie wątpił, że idziemy, że chcemy wygrać, bo tak, oczywiście jak się zaczyna kampanię, to otoczyłem się ludźmi naprawdę bliskimi, sympatykami, przyjaciółmi.
No tak, to wiara to jedno, ale taka realna wiedza.
W tym pierwszym etapie to było ważne, to wzmocnienie takie osobiste. Wszyscy, którzy byli przy mnie, wierzyli w to, że może to się udać, bo tak naprawdę mieszkańcy nas tym utwierdzali, bo myśmy naprawdę zbierali przez 5 lat, jako będąc radnym w tamtej kadencji, szereg informacji, szereg problemów było definiowanych. Tego było naprawdę dużo i czuliśmy tą odpowiedź mieszkańców i to nas umocniło. Nie było zwątpienia. Cały czas konsekwentnie realizowaliśmy też własny program, który opracowaliśmy w harmonogramie.
Ale wygrana w pierwszej turze pana nie była zaskoczeniem, rozumiem, tak? Należy to definiować. Jak pan zobaczył wyniki po pierwszej turze, to rozumiem, że było, o, no tak miało być.
Tak, no to było w pewnym sensie to było zaskoczenie, bo ta przewaga była duża, tylko że jak się obiera punkt horyzontalny, czyli prezydenturę, no to musimy to konsekwentnie realizować. To był pierwszy etap, który przyjęliśmy też z pokorą, bo ta druga tura jest bardzo wymagająca, zupełnie inna, zupełnie inna optyka, inne emocje, wtedy panują w sztabie, też panują wśród mieszkańców. Jest to już tak zdefiniowane 1 do jednego. Ja też myślę, że ważne było to, że nie bałem się też debat, bo uczestniczyłem we wszystkich debatach, które były organizowane przez media. Były też debaty społeczne, debata KOD-u, debata OPZZ, związki zawodowe. No tamta problematyka bardzo mocno wybrzmiała. Te organizacje pozarządowe, w szczególności na tej debacie kodowskiej w bibliotece, mocno akcentowały, że brak jest możliwości urealnienia działań mieszkańców, aby mogli zmieniać budżet obywatelski, żeby mogli się angażować w miasto, żeby miasto odpowiadało na ich potrzeby bezpośrednio, otwarty urząd dla mieszkańca. Tam to wszystko wybrzmiało. Mamy ponad 300 organizacji pozarządowych, które tak naprawdę się duszą. I to na to tam zwrócono uwagę, mi w szczególności to tak zapadło mocno w serce i to w tym programie mocno zaakcentowaliśmy. OPZZ to związki, to jednak jest konflikt z pracownikami jednych miejskich jednostek, które udało mi się to porozumienie podpisać i ten konflikt wygasić, rozwiązać.
Mhm. Aczkolwiek nie chciał pan wziąć udziału przed drugą turą, o czym mówił jeszcze urzędujący prezydent Janusz Kubicki w debacie. Dlaczego?
Tam nie było jasnej, czytelnej formy. Były 4 debaty, w trzech debatach pan prezydent Kubicki nie uczestniczył, nie przyszedł. To też było zdarzenie różnych kandydatów. Pamiętajmy, że pan był Hereszczyk, pan Jasiński, różna optyka i z tych debat można było wyciągnąć wnioski, bo ta każda debata i każda polemika naprawdę wzmacnia i otwiera horyzont, otwiera wrażliwość. Dlatego tam trzeba było już być. One były zaprojektowane w harmonogramie te debaty. Te programy wtedy się rozbijały, ta argumentacja się poszerzała. Dla mnie osobiście też, bo wiele wniosków wyciągałem osobiście, nawet słuchając kontrkandydatów, czy OPZL, czyli przedsiębiorców zielonogórskich, bo ja nie tylko stawiam na ściągnięcie inwestorów do Zielonej Góry, ale przede wszystkim też zaopiekowanie naszymi podmiotami gospodarczymi, naszymi przedsiębiorcami, którzy mają naprawdę ciężko w Zielonej Górze.
Dużo jest punktów, które różniły pana środowisko Koalicji Obywatelskiej. Obserwowałem sesję Rady Miasta i wielokrotnie było gorąco, a prezydenta Janusza Kubickiego. I teraz tak się zastanawiam. No, pierwszy z brzegu przykład Ochla. Znam pana zdanie, znam zdanie środowiska KO. Znamy też zdanie prezydenta. To był jego flagowy projekt. No i teraz pan jako prezydent będzie otwierał Ochlę? Czy będą jakieś zmiany? Czy ta Ochla będzie funkcjonować? Mówiąc wprost, tak się zastanawiam, jak to będzie wyglądać.
Oczywiście no, nic nie będzie rozbierane, no, jest to obiekt już zrealizowany. Problemem było w tym, że ten potencjał tego terenu nie jest wykorzystany, ja powiedzieć, w 100%. Te zbiorniki są zamknięte dla mieszkańców. Przecież tam nawet nie ma rowerów wodnych, żeby to wykorzystać, ten potencjał tej wody, która tam jest. Mamy tylko jeden, tą nieckę basenową.
A coś będziecie chcieli zmienić? Może jakoś inaczej pewne rzeczy zrealizować?
Ja też nie chcę podejmować decyzji jednoosobowo. Tak jak mówiłem w swojej kampanii wyborczej, miasto musi być wysłuchane, ludzie muszą być wysłuchani. Ja też opieram swoje działania, będę opierał o konsultacje, w szczególności też z ekspertami, z doradcami, bo to jest ważne, aby to decyzję podejmować wspólnotowo. Widać, że potencjał Ochli, na to też mieszkańcy też zwracali uwagę, bo mówię, ta cała taka można powiedzieć, polityka, którą uprawiał przez Ochlę pan Kubicki. Mieszkańcy to widzieli. Widzieli Ochlę, widzieli potencjał i widzieli, jaki jest dzisiaj stan i co jest dostępne w tej Ochli. No, te zjazdy rurami do tej hamowni, czy zamknięcie tych zbiorników naturalnych kamieniami, no to nie jest optymalne wykorzystanie tego terenu. No to więc problem z restauracją, której nie można było znaleźć operatora na tą restaurację, który ten budynek chyba do dzisiaj stoi pusty. No więc bardzo wiele jest do przeanalizowania, może do poprawienia, żeby jednak te zbiorniki udostępnić. Jest jeszcze wiele pomysłów organizacji pozarządowych, specjalistów, które mogły tą Ochlę w szerszym kontekście ożywić. No więc będziemy to na spokojnie analizowali, ale nic nie będzie rozbierane. Jest inwestycja zrealizowana. Myślę, że mniej polityki też należy przykładać do tego typu inwestycji. Nie trzeba wszędzie wrzucać siebie. Pewne procesy w mieście powinny się toczyć naturalnie. Są tego eksperci, są departamenty, są biura. Inwestycje są czymś naturalnym. Nie trzeba z tego robić takiej polityki.
Ale politycznym przykładem jest Ochla, nie da się tego ukryć. Tak samo amfiteatr. Będzie, nie będzie, powinien być, nie powinien być. No tutaj pana zdanie też znam. No i takie proste myślenie, że ten amfiteatr, rozumiem, będzie, tak?
Od lat, od zawsze. Tak, od lat, nie tylko moje zdanie, ale tak naprawdę myśmy się nie spotkali w zasadzie mieszkańców Zielonej Góry, którzy by powiedzieli, że amfiteatru nie było.
Teraz.
Bo te anegdoty o zepchnięciu amfiteatru buldożerem do morza, no przecież tutaj się przejawiało to między innymi tu na rozmowach też niektórzy radni prezydenta takie rzeczy opowiadali. No to jest absurdalne, no to jest jakby brak kompletnie zrozumienia i czucia miasta. Ludzie chcą amfiteatru, ludzie są z nim związani emocjonalnie. Poza tym coś, co jest kulturotwórcze, co jest historią, co jest tożsamością miasta, no bo jednak taki patriotyzm lokalny jest ważny. A miasto się zmieniało, miasto się rozwijało, a są elementy stałe, które należy pielęgnować i podtrzymać. Amfiteatr jest jeden z takich elementów, szczególnie dla tej zachodniej części miasta, gdzie integrował mieszkańców potężnych osiedli, gdzie był miejscem faktycznie zabawy, rekreacji i takiej dumy, bo jednak amfiteatrów tak dobrze zaprojektowanych, pięknie położonych w otoczeniu zieleni, wzgórz piastowskich. Tam jest olbrzymi potencjał do wykorzystania nie tylko w sposób festiwalowy, ale też nawet komercyjny. Wiele firm robi imprezy, biegi, przejazdy rowerowe po wzgórzach. To miejsce może służyć jako takie spotkanie już później, kino letnie. Filharmonia Zielonogórska przecież mogłaby też tam koncerty plenerowe w ciepłe dni urządzać dla tej części miasta. To więc takie obiekty to jest zupełnie naturalne. Mieszkańcy chcą, żeby prezydent zadbał o takie obiekty, żeby je pielęgnował, żeby je doceniał. I to tożsamość była ważna w sercu prezydenta miasta.
Dużo jest tych pytań odnośnie tego, co się może wydarzyć. Wszystkich nie zadamy podczas pierwszego spotkania, natomiast wykorzystam oczywiście jeszcze te kilkanaście minut, które mamy. Pan mówił sporo o sporcie, mówiliście państwo także w kampanii prezydenckiej. Ja się chciałem zapytać o te dwa flagowe okręty sportowe, czyli o Falubaz i o Zastal. Co się tutaj może wydarzyć w kontekście finansowania zawodowego sportu tak naprawdę? Jaki jest pomysł pana i pana środowiska?
No już przedłożyliśmy uchwałę. Podczas kampanii wyborczej przedstawiliśmy kilka projektów uchwał, i szczególnie ta o dofinansowaniu sportu zawodowego, o kierunki dla prezydenta, czyli to jest kwestia transparentności finansowania sportu zawodowego, dotacji. Chcę wrócić do dotacji, które były wiele lat temu, jasne, stabilne i czytelne w oparciu o uchwałę Rady Miasta, wsparcie sportu zawodowego. Czyli mówimy to o dwóch flagowych klubach, Falubazu i Zastalu. Też było bardzo emocjonalna ta kampania i negatywna ze strony obecnego prezydenta, bo straszono, że będziemy zwalniać Protasiewicza, że ktoś tam przejmie.
Że będą zmiany po prostu, tak?
Tak, no to nie było właściwe.
Ale będą takie zmiany gdzieś tam w strukturze klubu zawodowego, w którym jednak miasto uczestniczy, no bo nazwijmy rzecz po imieniu, tak?
No nigdzie, tu w ogóle oczywiście miasto musi być partnerem, miasto musi być przewidywalne.
Jest współwłaścicielem Falubazu.
Tak, miasto też jest gwarantem dla potencjalnych inwestorów, dla potencjalnych podmiotów gospodarczych, które chcą się reklamować, chcą zainwestować w te kluby, bo przecież to jest tylko część, jeśli chodzi o finansowanie i funkcjonowanie klubu, jeśli chodzi o miasto. My musimy zapraszać podmioty gospodarcze, musimy zapraszać firmy, które będą nam pomagały utrzymywać te kluby.
Ale czy miasto powinno być współwłaścicielem? O to pana zapytam, bo Falubazu jest, Zastalu nie. I teraz pytanie, jeszcze nie?
Wiele, wiele, wiele kontrowersji to budzi. Na pewno miasto powinno wspierać klub sportowy na podstawie uchwały, która była przyjęta wiele lat temu przez Radę Miasta na funkcjonowanie klubu. To będziemy omawiali, to o tym będziemy dyskutowali. Mi zależy na tym, aby kluby funkcjonowały w sposób bezpieczny, żeby ten dialog między klubami a miastem był uregulowany. Widzimy już sukcesy Falubazu, mecz wygrany, na którym miałem przyjemność być. Jest entuzjazm ludzi. Ludzie chcą mieć sport, chcą mieć rekreację, chcą mieć tą przyjemność bycia na stadionach, to więc to jest ważne i wrócimy do tej normalności, w szczególności jeśli chodzi o klub Zastal, który miał olbrzymie problemy z funkcjonowaniem, ale to też sport dzieci i młodzieży i ja też tutaj chcę skoncentrować swoje działania bardzo mocno.
Zastanawiam się, jak będzie wyglądać współpraca z radnymi, no, których będzie kilkunastu tak naprawdę i ten komfort rządzenia miastem myślę, że będzie bardzo duży. Natomiast wczoraj Adam Urbaniak tutaj w tym studiu w rozmowie na 96 FM mówił między innymi o tym, że radni nie będą mogli korzystać z miejskich dotacji. Rozwinie pan ten wątek? To będzie wyglądać w dużym skrócie tak, że jak któryś z radnych będzie miał stowarzyszenie, to nie będzie mógł korzystać z miejskich pieniędzy, krótko mówiąc?
No to budziło kontrowersje i to też widzieli mieszkańcy, to też widziały inne stowarzyszenia, że niektóre były traktowane lepiej, większość była traktowana gorzej. Radni nie mogą tego wykorzystywać pod siebie. To musi być wszystko transparentne, uczciwe. Ja też jestem zwolennikiem tego, aby radni mieli częste dyżury. Tak naprawdę jest 25 radnych. Tak naprawdę oceniając tą pracę, można powiedzieć, że każdego dnia mógł być dyżur radnego. Chcę tak by podpowiedzieć to radnym, aby ta dostępność do mieszkańca była większa. Te dyżury były jasne, klarowne.
I aby radni odpowiadali poprzez interpelacje, poprzez wnioski do budżetu. Ja chcę być prezydentem, który nie będzie dzielił radnych. Chcę, żeby to funkcjonowało w sposób otwarty. Jeżeli jest pomysł dobry, pomysł właściwy, nie widzę przeciwwskazań, żeby to wpisać w budżet miasta i to zrealizować.
A wyobraża pan sobie taką kooperację, współpracę między radnymi Platformy a radnymi Zielonej Razem, bo tutaj po przeciwnej stronie barykady i odwrócą się te akcenty polityczne.
No,
Jak pan to będzie obserwował i przede wszystkim jak pan to zinterpretuje?
obserwując wstecz, obserwując pracę Rady, to były właściwie każdej Radzie Miasta prezydent atakował nas jako opozycję. Ja nie chcę być takim prezydentem, chcę wsłuchiwać się w głos radnych. Wszyscy odpowiadamy za miasto. Rada ma funkcję kontrolną nad prezydentem, uchwałodawczą. Prezydent jest ciałem wykonawczym. To więc na pewno komisje Rady Miasta, na to też zwracałem uwagę w swoim programie wyborczym, są ważne. Tam powinni uczestniczyć urzędnicy, dyrektorzy. W tej kadencji wyglądało to słabo. Jeśli chodzi o komisję, o merytorykę, komisje powinny nawet się odbywać w miejscach, gdzie są problemy. Zresztą Komisja Edukacji powinna się odbywać w szkołach. One mogą się odbywać poza ratuszem. Ci radni muszą.
Czy wyjście, rozumiem, tak? Pan proponuje z magistratu, tak?
Tak, wyjście. To jest ważne. To jest ważne. Kiedyś to było praktykowane szerzej, później te komisje już były takie ascetyczne, jeśli chodzi o wnioski i o pracę, bezrefleksyjne przegłosowywanie większościami, odsuwanie problemów. To mieszkańcy przestali przychodzić na te komisje, widziałem. No to tak nie powinno funkcjonować miasto. Będę namawiał radnych, zachęcał do tego, aby te komisje były bardziej merytoryczne, żeby się spotykały w miejscach problemowych, odpowiadały szerzej na problematykę mieszkańców. Miasto musi być otwarte dla mieszkańców, mieszkańcy tego oczekują. I to jest ważne dla mnie, ta otwartość.
A jakieś ma pan już pierwsze decyzje, pomysły, jak zostanie pan zaprzysiężony bodajże 7 maja podczas tej inauguracyjnej sesji? Czy to personalne, czy takie, bym powiedział, nie wiem, idee związane już z formalnym rządzeniem jako prezydent?
To znaczy na pewno chcę podjąć działania, to co mówiłem w kampanii wyborczej, problematyka odpadów w Przelepie. Nie jest ten temat zakończony, nie jest ten temat bezpieczny. Mieszkańcy na to zwracali uwagę, że te odpady są. Nie ma jasnego i klarownego harmonogramu wywiezienia tych odpadów. Chcę ten problem rozwiązać. To musi być spotkanie w ministerstwie, musi być szeroka debata na problemowych komisjach, musi być spotkanie w terenie. No, to jest coś, co to jest duży problem dla Zielonej Góry. To wiemy od miesięcy. To się rozlało, ta informacja na całą Polskę. My musimy ten temat zamknąć, musimy ten temat oczyścić, musimy wprowadzić pewną profilaktykę dla mieszkańców, również badań, bo tego też mieszkańcy oczekują. Musimy oznakować ten teren, pokazać to, w którym miejscu było to skażenie. Musimy też dokończyć pracę związaną z tą wymianą gruntu, odpowiedzieć na problematykę organizacji ekologicznych, która zwraca uwagę na pewne aspekty, które nie zostały wykonane. Rozmowa z przedsiębiorcami, którzy mają z boku firmy, którzy pracują przy tym przy tym miejscu tej katastrofy. No, tu jest bardzo wiele spraw do załatwienia i do zrobienia. Jakby na tym chcę skoncentrować swoje działania w pierwszej kolejności.
A przyjrzał się pan, nie wiem, nawet strukturze urzędu, nie wiem, któryś z departamentów może jest niepotrzebny, któryś jest potrzebny, któryś trzeba wzmocnić, w sensie decyzyjności. Już ma pan w głowie takie pomysły?
Tak, analizujemy to z moimi współpracownikami. Na pewno należy szeroko odpowiedzieć na problematykę dróg, bo tu należy się skoncentrować na inwestycjach horyzontalnych, strategicznych, ze środków zewnętrznych, unijnych, ale przede wszystkim musimy odpowiedzieć na potrzeby mieszkańców na drogi wewnętrzne i drogi dojazdowe. To jest ważny etap. Już mamy ten pomysł naszej uchwały o kategoryzacji dróg do remontu w zależności od ich lokalizacji, od czasu oczekiwania przez mieszkańców, stopnia degradacji tej drogi. Te punkty, musimy zrobić harmonogram, pokazać mieszkańcom, że w ciągu tych 5 lat musimy zaplanować te drogi. Mieszkańcy muszą wiedzieć, że jest plan, że jest harmonogram, że to jest jasne, czytelne zasady. Nie będzie takiego przepychania, że ktoś zna radnego i temu zrobimy drogę szybciej, temu wolniej. To jest jakby kluczem, czyli jakby odpowiedni wydział czy zespół ludzi, którzy będzie się zajmował drogami wewnętrznymi. To są też pewne zmiany w budżecie, dofinansowania tych inwestycji, ale to jest klucz. Na to mieszkańcy najbardziej zwrócili uwagę, jeśli chodzi o remonty dróg. I na tym chcę skoncentrować i tutaj porozmawiać też z odpowiednim z departamentem, aby to poprawić. Ale mówię, to już będzie...
Też mówiliście o tym podczas pracy, ta kategoryzacja dróg.
Tak, to też będzie... Tak, i ta uchwała już jest, ona jest opracowana. Można było to wdrożyć lata temu, myśmy to przygotowali jako radni. To nie zostało w mieście wdrożone i brak transparentności, skuteczności realizacji poprawy nawierzchni tych dróg no, odbijał się bardzo na komforcie życia mieszkańców. I przede wszystkim też kwestia pewnego uzgodnienia. Miasto wydaje pozwolenia na budowę, warunki zabudowy. Inwestorzy realizują inwestycje, a brak dróg jest no, koszmarem, problemem dla mieszkańców. To należy unormować, to należy poprawić.
A kto będzie w pana najbliższym otoczeniu? Zdradzi pan?
Jeszcze nie.
Bo pewnie pan już wie, no to nie oszukujmy się.
Tak, zespół się kształtuje, będą to na pewno ludzie z doświadczeniem, będą to ludzie znani.
Obecni radni?
Nie będę zdradzał szczegółów, musimy poczekać jeszcze chwilkę.
A to chociaż ilu wiceprezydentów będzie pan miał? Może pan to zdradzi?
Nie, tu nie będziemy tak grali.
Czy dwóch, trzech, czterech?
To będzie profesjonalne przedstawienie moich zastępców, kadry, która będzie współpracowała. Też chcę uspokoić pracowników, bo wiele rzeczy się w przestrzeni publicznej przejawiało o zwolnieniach, że Pabierowski będzie wyrzucał kogoś z pracy. Nie, dla mnie są podstawą kompetencje, zaangażowanie pracownika. Chodziło mi też o uspokojenie nastrojów, czyli to porozumienie ze związkami zawodowymi to było dla mnie bardzo ważne, to zaufanie, aby uspokoić nastroje, szczególnie w tych jednostkach podległych miastu. Pracownicy to miasto musi dobrze funkcjonować, ale będzie funkcjonować dobrze, kiedy będzie pracownik dobrze traktowany. I ja na to stawiam, na tą dobrą relację z ludźmi i dziękuję za to zaufanie.
Pana oponenci, jeszcze o to chcę zapytać, zarzucali panu albo mówili, że może być pan prezydentem niesamodzielnym, że ma pan za sobą Sztab, ale przede wszystkim partię. Partia, która będzie chciała skonsumować w jakiś sposób pana wygraną. Pytanie, które być może nie jest fortunne. Czy pan będzie prezydentem samodzielnym, krótko mówiąc?
Ale oczywiście, że tak. Jestem radnym od 2015 roku. Jestem przedsiębiorcą samodzielnym. To więc będę również prezydentem samodzielnym. Oczywiście wywodzę się ze środowiska i jestem członkiem Platformy, ale startowaliśmy pod szyldem Koalicji Obywatelskiej. Mieliśmy na swoich listach bardzo wiele osób spoza polityki, działaczy, społeczników, przedsiębiorców. To zaowocowało bardzo dobrym wynikiem. Mieszkańcy tego oczekują, takiej szerokiej kadry i szerokiego spojrzenia. W Radzie Miasta jest 7 pań, które wprowadziliśmy do Rady Miasta. To jest zupełnie inna optyka spojrzenia na miasto, na sprawy społeczne, sprawa walki z wykluczeniami, z niepełnosprawnościami. Dlatego powiedzieć, to są takie polityczne, nieładne sformułowania, niesamodzielne. Ja wiem,
Takie coś funkcjonowało w przestrzeni publicznej, dlatego pytam, tak?
tak, dlatego to dementuję. Jestem odpowiedzialnym człowiekiem, chcę być prezydentem dla Zielonogórzan. Będę samodzielny, a przede wszystkim priorytetem są dla mnie sprawy mieszkańców.
Marcin Pabierowski, prezydent elekt podczas pierwszej rozmowy po zwycięstwie w wyborach prezydenckich w Zielonej Górze. Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego.
Dziękujemy bardzo. Rozmowa na 96 FM. Oczywiście codziennie, jutro kolejna o 9:30. Maciej Noskowicz, do zobaczenia, do usłyszenia.
No jeszcze za dużo powiedzieć.
Rozmowa na 96 FM. Ważne sprawy Zielonej Góry. Komentarze, opinie, dyskusje. Od poniedziałku do piątku o 9:30.